Paying attention to where your breath begins, what it feels like as it passes through your nostrils.
Uuu, zaczęłam urlop oficjalnie. Uuu, dobra, tak naprawdę urlop zaczęłam już w piątek po południu, ale przekładałam tak wszystko, bo na urlop zaplanowałam sobie dużo rzeczy do robienia. A jako że ten weekend był trochę taki lazy, dobra, nie do końca, niedziela była bardziej pracowita, ale piątek to po prostu był żal. Wróciłam na chatę, grałam w LoL'a i piłam browary. Uuu, i chyba jeszcze pizzę jedliśmy. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Ogólnie miałam dużo planów wcześniej podróżniczych na ten urlop, no niestety wysypały się najpierw jedne plany, potem drugie plany i nie wiem, trochę byłam smutna już z tego powodu, trochę teraz już nie jestem smutna, nie wiem, sama w sumie. Dużo mam na ten dzień bardzo zaplanowanego, w sumie chciałabym pokręcić trochę vloga, trochę porobić coś innego niż do tej pory, bo do tej pory, znaczy no w sumie pewnie zauważyliście ostatnio już 2 czy 3 vlogi były takie, że troszeczkę czym innym, odbiegam trochę od tematu Japonii, nie dlatego, że nie chcę tego robić, tylko dlatego, że no tak naprawdę nie mam na to czasu. Nawet teraz, przecież masz urlopu 2 tygodnie, no tak, ale weźmy pod uwagę, że mam 2 egzaminy pod koniec listopada, na początku grudnia, no i muszę się na tym skupić, ale chciałabym troszeczkę się stresować, też chciałabym spróbować czegoś nowego, bo nie vlogowałam wcześniej w ten sposób, no i chciałabym spróbować, chciałabym naprawdę nauczyć się czegoś nowego, więc zabiorę was dzisiaj ze mną i przez następne 2 tygodnie w różne miejsca, nie wiem. A, i zamierzam, bo ogólnie ćwiczę sobie trochę medytację, bo mam problem z koncentracją. Tak, mam bardzo... Oj, oj, gdzie to ludzi tak? Ojej, ojej. Mam problem z koncentracją, bardzo dużo mam problem z koncentracją, pisałam o tym w swoim blogu. No i niestety, trochę staram się z tego tytułu medytować. Z popołudniami różnie to wychodzi, staram się znaleźć chociaż raz czas, raz, nie wiem, na 2 dni, na 3 dni, żeby sobie pomedytować. No ale skoro teraz nie mam nic rano zaplanowane, tak, to zaplanowałam sobie medytację, teraz trochę medytowałam, trochę się nie mogłam znaleźć dobrej medytacji, no ale chyba znalazłam jedną taką tygodniową, więc zobaczymy. Będę ćwiczyć, nie? No to... No i jedziemy na basenik, będziemy się kąpać, nie będzie vlogu z basenu, bo nie jestem jeszcze gotowa pokazywać wam moje ciało. Ale najpierw idziemy zatankować, w ogóle nie patrzcie na... <laughs> Nie, patrzcie, pokazuję, ale ze mnie głuptasek, co? Na moją głowę tłustą, bo umyję sobie głowę na basenie, już mi się nie chciało myć wcześniej. Oho, a co tu się dzieje, jak my teraz wyjedziemy? Dobra. I w ogóle jest śliczna pogoda, ja zaczęłam urlop... Co tu się dzieje? Patrzcie na to. Nieźle, co? Ale się porobił brat. Przeszkadzam ci, jak tak trzymam? Nie. I hope not, bo muszę vlogować, bo jestem vloger. O nie, światło! Dobra, co my potem mamy robić? A, w ogóle potem jedziemy do biblioteki i jedziemy Szumatex oglądać ubrania? Nie wiem, co to za składnia, co to w ogóle za słowa są. I może pójdziemy coś zjeść. W ogóle, tak jak mówiłam, jest śliczna pogoda. W ogóle, o, jaka śliczna, co?
I dzisiaj chyba już nie będzie miejsca na spacer, bo tyle mamy wypchane po prostu po brzegi. O Jezu, co to się dzieje? Czemu takie palce wsadzam? Wypchane po brzegi mamy plan zadań na dzisiejszy dzień, więc nie wiem, czy zmieścimy spacer, ale jutro definitywnie. Dobra, idziemy już, ja już nie mogę, bo już boli mnie wszystko. I nie mogę już tego trzymać tak. Chciałabym wrzucić szybki update, że ogólnie byliśmy właśnie w <clears throat> jadłodajni PSS-a i beka, bo Dawid sam to proponuje. A wiecie co, Dawid nienawidzi PSS-a, ale bronił się, że chodzi mu tylko o sklepy i że jedzenie mają całkiem smaczne. No i nie wiem, za 4 naleśniki ze śmietaną mój był z owocami, zapłaciliśmy 14 zł, więc to dobre pieniądze, to jest very good price. Byliśmy w Szmateksie, kupiłam ubrania, ale kupiłam tylko dwie bluzki, bo dużo nie było. Dużo rzeczy mierzyłam, ale jednak mam za grubą dupę, żeby zmieścić się w spodnie. I chyba po spodnie pojadę gdzieś indziej do Szmateksu. Pokażę wam, co kupiłam. W ogóle podczas bycia w Szmateksie odkryłam, że mam dziurę. I ja tak chodziłam, nie? Na szczęście bluzę miałam, więc... Dobra, pokażę wam, co kupiłam. Nini! Teraz tu jesteś? Tylko najpierw kupiłam zwykłą taką sobie bluzkę, bo potrzebuję, proszę bardzo, taka zwykła w paseczki. Tu ma, proszę bardzo, guziczki. Taka sobie zwykła bluzka kosztowała mnie 4,50, coś takiego, bo promocja była 50% minus. To jest o. A drugą kupiłam, słuchajcie, zajebiste, w ogóle nie planowałam kupować taki bluzek. Znaczy tamto może tak. Patrzcie. Oh man! Zajebiste, co? To mój mood everyday. Zwłaszcza jak jestem na urlopie. Proszę bardzo, chciałabym zrobić sobie pranie, normalna sprawa. Mamy tutaj czarne pranie, zaraz tutaj wrzucimy do pralki. Och, wait! Someone is already here! But you are black! I can wash you! Hmm? Hol biblioteczny! Dobra, wczoraj byłam w bibliotece i co wypożyczyłam? Wypożyczyłam książkę Zafona, proszę bardzo, Więzień Nieba. Jest to kolejna część, trzecia bodaj cyklu Cmentarz Zapomnianych Książek. Pierwsze dwie bardzo mi się podobały, mam je u siebie nawet na półce, natomiast tutaj stwierdziłam, że może jednak nie będę wydawała pieniążków na kolejną część, bo po co? Skoro można, proszę bardzo, w twardej oprawie, elegancko, Można sobie taką książkę wypożyczyć, więc no zobaczymy, jestem ciekawa. Mamy też tutaj Wabi Sabi. Ostatnio jakoś trochę wciągnęłam się, powiedzmy, w takie książki myślenie, filozofia japońska, trudno mi powiedzieć Ikigai, Ichigo Ichie i tak dalej, więc zobaczymy. Nie wiem, czy to jest ten sam rodzaj, bo tak się trochę napaliłam na nią, a potem czytałam o niej i wydawało mi się, że jednak to jest książka może o czymś innym, no ale zobaczymy. Bardzo podoba mi się okładka, też jest twarda. You like it? Ale te kolory, proszę Państwa. Dobra, i mangi. Wypożyczam też mangi, bo w mojej bibliotece można wypożyczać mangi. Co prawda nie są to mangi, które pewnie sięgnęłabym normalnie po nie, ale łudzę się, że może jeśli będę wypożyczała mangi, to pomyślę sobie, ludzie czytają mangi, to może kupmy ich więcej, bo naprawdę są niektóre serie bardzo ciekawe, na przykład Perfect World, ale jest tylko pierwszy tom, więc mam nadzieję, no, że będzie tych tomów tam więcej, więc proszę bardzo, Servamp, 6, 7 tom, chyba jest w ogóle 10 w bibliotece, no nie wiem. A, i jeśli chodzi o książki, to mam trochę opóźnienie. Tu, brzydkie. I jeśli chodzi o książki, to mam trochę opóźnienie, wszystko przez tę książkę, proszę bardzo, wygrałam ją w konkursie. Dlaczego mam opóźnienie? Mam taki cel w tym roku, że książka na 2 tygodnie, czyli <laughs> 2 książki w miesiącu. No i tę książkę powinnam skończyć do końca września, a mamy 15 października, więc no... Na te książki teoretycznie mam 2 tygodnie, ale mam urlop, więc może się uda. Zobaczymy! Będziemy jeść. Będziemy jeść, o tam będziemy jeść, to będziemy jeść. Już za parę chwilek. Jestem głodna. A ty?
Też.
Dawidek też jest głodny. To będziemy jeść. Normalnie, jesteśmy prostymi ludźmi, jesteśmy głodni, to jemy. A może zejdę? Trendy do karakana! Piękna nasza jesień cała. Polska cała. No przecież mówię. Idealnie. Tak jak ta pora roku. Uwielbiam jesień. Wiecie dlaczego? Bo wtedy wszystko umiera. Nie, a tak naprawdę to po prostu jestem jesieniarą i mam cały zestaw, czyli mam kocyk, mam sweterek, mam kakałko i książkę. Na co ja wypożyczałam książkę, przecież pokazywałam.
Uwielbiam jesień, jest super. Dobra, ale cieszę się, że mam urlop teraz. Właśnie, chciałam to powiedzieć. Myślałam o tym, ej, że to powiem, a potem o tym zapomniałam i wyszło trochę głupio, no ale dobra. Cieszę się, że mam urlop. Bardzo się cieszę, że mam teraz urlop, bo co prawda mieliśmy zaplanowane, to chyba mówiłam w którymś vlogu, Boże, ja tyle gadam, że sama nie pamiętam, co mówię. Mówiłam o tym, że mieliśmy zaplanowane wycieczki, ale nam troszeczkę nie wyszło i spędzamy go w mieście. I cieszę się, że spędzamy w mieście, bo mogę podziwiać, patrzcie jak pięknie, patrzcie za mną, jak jest pięknie. Uwielbiam te kolory, jest po prostu super. A chciałabym powiedzieć, że byliśmy dzisiaj, jak widzieliście zresztą, w knajpie, w galerii Jurowiecka i nigdy więcej tam już nie pójdziemy. Wiecie dlaczego? Bo w swoim jedzeniu znalazłam włosa. No powiecie, oj, no bo to się zdarza, tak, znaleźć włosa. Oczywiście, że się zdarza, dlatego ja, żeby nie robić awantury, mówię, Dawidek, to weź ty zgłoś to, nie? Poszliśmy, pani nic nie powiedziała, wzięła talerz, nie? A ja tak sobie patrzę na tę kuchnię, obserwuję, myślę sobie, bo ja znam tych Azjatów małych, ja wiem, jacy oni są, nie? Ja tak patrzę, bo kuchnia jest otwarta, patrzę, a wiecie, co on zrobił? Wyjął włosa i wsadził to z powrotem na patelnię, czajcie? I jak ja się wtedy zagotowałam, jak ja poszłam z tym daniem, jak powiedziałam, że przepraszam, ale to zostało odgrzane. I pani wtedy powiedziała, oj, przepraszam. I dali mi nowe jedzenie. I wiecie co? I już nigdy więcej tam nie zjemy, bo się bardzo zdenerwowałam, bo każdemu może zdarzyć wsadzić włos do jedzenia, ale to, co potem się stało, to po prostu jest koszmar. Mamy XXI wiek, 2019. Ile razy mam to powtarzać? A, i jestem bez telefonu, przynajmniej 2 dni. Mogę tak mać palcem? Jestem bez telefonu 2 dni, bo odkleja mi się ekran i już niestety nie obejmuję to gwarancją, więc nie mam żadnego zastępczego telefonu, zanieśmy go do serwisu. Pan powiedział, że no minimum 2 dni, chyba że będzie coś więcej tam. Mam nadzieję, że nie będzie nic tam więcej tam, bo 2 dni to i tak dużo. Czy mam powiedzieć, że cię kocham? Chcesz mi to nagrane? Stwierdziliśmy, że zamiast basenu pojedziemy sobie na wycieczkę. Mieliśmy jechać troszeczkę dalej, ale skończyliśmy w Supraślu. No i jesteśmy. Bardzo ładnie. Kocham jesień. Jesień to najpiękniejsza pora roku, królowa wszystkich pór roku. Jest tutaj ślicznie, jest ciepło i w ogóle Supraśl jest ładny i nigdy tu nie byłam, bo byłam zawsze tylko o tam. Tam nie widać stąd. Tylko w monastyrze, tak się mówi, monastyr się mówi, prawda? Prawidłowo. Tylko w monastyrze, w Muzeum Ikon, a tutaj w dół nigdy nie zjeżdżałam. No i jestem, jest super. I zaraz idziemy dalej na spacer.
No i cześć, mordeczki, mordunci, dotarliśmy do piątku! Uuu. Nie mam w sumie nic takiego ciekawego wam dzisiaj do powiedzenia, nic takiego się nie działo. Nie wiem, jest południe, godzina 14 prawie, pora ciut nie obiadowa. Byliśmy się sobie na basenie i jestem zmęczona i chyba kawę, o, miałam nastawić wodę, a zapomniałam. Dobra, przeczytałam już książkę, to co wam pokazywałam, to już jedną, to jak ona tu służy mi jako podkładka, więc sobie sprawdzę tytuł o więzień nieba Zafona, bo niestety mamy zepsutego selfie sticka, bo to nawet nie jest statyw. Dobra, powinna być statyw, będę bardziej profesjonalna. Dobra, i muszę robić podkładkę z książek, żeby nie mieć o takiego kadru, nie? O tako. No cześć, jestem Ania i nie mam czoła. Nie, właśnie, więc wolę troszeczkę tak to robić. Chciałam trochę powiedzieć, że straciłam motywację do nauki, bo jak pewnie gdzieś pisałam, mówiłam, nie wiem. A, nawet na moim Instagramie jest zaznaczone, że podchodzę w tym roku do dwóch egzaminów, z hiszpańskiego i z japońskiego, do certyfikatów. Z hiszpańskiego 23 listopada, natomiast do japońskiego 1 grudnia. Musisz tak głośno tam klikać? Dziękuję. I muszę się intensywnie uczyć, bo to już został raptem trochę ponad miesiąc. O tyle, o ile nie boję się japońskiego, bo uważam, że ta forma, w której on jest, czyli po prostu masz wszystko A, B, C, D, nie ma w ogóle rozmowy. No tylko słuchanie jest trudne, bo tylko raz słuchasz, no ale taki tak, no nie wiem, dobra, słuchanie akurat jest trochę trudniejszą częścią. <laughs> Tak możesz sobie zawsze tam wszystko nastrzelać. No to tyle z hiszpańskiego troszeczkę bardziej się boi, no bo tam jest egzamin ustny, masz pracę też pisemne, tam są dwa powiedzmy wypracowania. No i przez ostatnie 3 miesiące chodziłam 3 razy w tygodniu, 3 albo 2 razy w tygodniu, głównie 3, po godzinę, po półtora, na indywidualne zajęcia z lektorkami z Hiszpanii. No a teraz mam tylko raz w tygodniu i nie wiem, jakoś straciłam motywację, jakoś mi się nie chce, nie wiem o co chodzi, trochę szukam jej na nowo. Wczoraj wyszłam po zajęciach, to myślałam sobie, znowu mam motywację, ale przed zajęciami to po prostu jak robiłam pierwszą słuchankę na zajęciach, to myślałam, że się rozpłaczę i po prostu chciałam stamtąd wyjść. Raski za przerwanie, troszeczkę kawusi zechciało. I w ogóle nie wiem, czy kadr mi się trochę nie zmienił, bo trochę kamera rusza. Jak biegłam tak szybko robić kawę, tak bardzo chciała. W ogóle <laughs> tutaj mam trochę syf. Mama, mam nadzieję, że nie oglądasz tego vloga, bo mama zawsze mnie krzyczała, że syf mam i ubrania. Tak, właśnie chodzi bardziej o ubrania, że ja ubrania tak zostawiam. W ogóle jak szłam do kuchni robić kawę, to przypomina mi się taka... Znaczy, <clears throat> nie to, żeby to się przypomina, tylko mój kot to jest taka żarłoczna sucz. Ona czeka pod drzwiami, nie? I tak widzi tylko, że idę do kuchni, tylko miau, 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 miau. I kładzie się, biega do tej miski, kładzie się przy niej i jak widzi, że ja nie chcę dać jej jeść, bo już jadła, a i tak jest gruba, to liże miskę. Czajcie, ona liże pustą miskę, kładzie się i liże pustą miskę. Jakie to jest smutne. Jeżeli chodzi o nadchodzący weekend, dla mnie nie ma różnicy, bo dla mnie 2 tygodnie to weekend. To nie wiem, jakie mamy plany.
Chyba idziemy do moich rodziców, ale to nie jest ważne w ogóle. Może uda nam się w przyszłym tygodniu pojechać do Grodna. Mieliśmy taki pomysł, żeby w ogóle pojechać do Grodna i do Brześcia. Nie wiem, czy o tym mówiłam, nie pamiętam, przepraszam was bardzo, samochodem, ale nie możemy, bo zielona karta kosztuje 500 zł u nas, a my nie mamy tak dużo pieniędzy, bo musimy wydawać je na smakołyki. Więc może pojedziemy pociągiem, może pojedziemy jakoś inaczej, zobaczę, muszę to jeszcze ogarnąć, rozkminić, więc stay tuned! I jeszcze chciałam dodać o tej książce, bo powiedziałam tylko, że przeczytałam, a teraz użyję jako podkładka, że to była bardzo ciekawa książka. Tak jak mówiłam, poprzednie dwie bardzo mi się podobały, ta również mi się podoba, ale jest jedna różnica z tym, że pomimo tego, że wszystko to jest jak tetralogia, chyba tak się mówi o książkach, które mają 4 części, wow. Że pomimo tego, że one się ze sobą wiążą i to w bardzo taki ciekawy, naprawdę intrygujący, interesujący sposób, to każda książka była zamkniętą, taką, no po prostu była zamknięta, była całością, że jak już się kończyło, to myślałam sobie super, wow, rozwiązała się historia, wow! Natomiast w tej książce wyraźnie widać, że to nie jest koniec, że kolejna książka będzie bezpośrednią kontynuacją tejże części. I super w sumie. Nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam, chociaż nie wiem, czy nie wstrzymam się z tym do grudnia, bo listopad pewnie będzie intensywny, ponieważ jadę na targi. Nini! Zostaw, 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 zostaw. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Czy wygrałaby coś na zawodach? Dobra, ogólnie polecam. Polecam Zafona, kocham Zafona. Super. I co, mordeczki? Widzimy się w następnym vlogu. Mam nadzieję, że wam się podobało. I pa!